Jezu, Jezu! Jeśli wierzyć przekazowi naszych mediów, tak właśnie brzmiały ostatnie słowa pilotów Tupolewa, który wraz z prezydentem i polską elitą rozbił się pod Smoleńskiem. Jest to dość symptomatyczne zjawisko. Współczesny świat rozwinął się bardzo znacznie na polu technologii. Mamy dzisiaj instrumenty, maszyny, o których nie śniło się naszym przodkom, a jeśli to gdzieś w jakichś mglistych projektach. Technika stoi na najwyższym poziomie. Człowiek uwierzył, że nauka odpowiada na wszystkie pytania, że nauka jest jak gdyby nadzieją na przyszłość, jest gwarantem osiągnięcia pomyślności, a jednak w chwili ostatecznej człowiek wraca do tych starych, wyśmiewanych legend czy mitów, jak mówi współczesna nauka. Nic już w tym momencie nie może pomóc technika, nic nie może pomóc nauka, nic nie może pomóc władza, stąd zawołanie Jezu. Oczywiście nie mam zamiaru analizować szczerości tego zawołania. Była to sytuacja stresowa tuż przed śmiercią. O wiele ważniejsze jest, byśmy nie w chwili, kiedy wiemy, że to już jest nasza ostatnia sekunda życia, ale wtedy, kiedy jeszcze nasze życie mamy do zagospodarowania, kiedy jesteśmy w pełni świadomi, wolni w swoim wyborze, możemy poświęcić życie temu czy innemu celowi, możemy zwrócić je w lewo albo w prawo, żebyśmy właśnie wtedy zapytali się o swój stosunek do rzeczy ostatecznych, o to, kogo wezwiemy w chwili śmierci, na kogo się wtedy powołamy, komu oddamy nasze życie, w czyje ręce oddamy swego ducha, kiedy przyjdzie kres. Warto, by te pytania stawiać sobie, kiedy nie jesteśmy w tej sytuacji ostatecznej. Pismo Święte jasno obiecuje: bo jeśli ustami swoimi wyznasz, że Jezus jest Panem i uwierzysz w sercu swoim, że Bóg wzbudził Go z martwych, zbawiony będziesz. Pismo Święte podaje tutaj dwa warunki bezpiecznego losu po śmierci i bezpiecznego losu, jeśli chodzi o karę za nasze grzechy. Mamy uznać, że Jezus jest Panem. Panem, czyli kimś najwyższym. Kimś dla nas najwyższym. On nam się przedstawia jako Pan. Jako Pan życia i śmierci. Jako Pan nieba i ziemi. Jako Król królów i Pan panów. Jezus w Nowym Testamencie, a i w Starym też są ku temu przesłanki, jak na przykład w Księdze Izajasza, przedstawia się jako Bóg Wszechmogący. W taki sposób Bóg objawił się człowiekowi.
Apostoł Jan pisze: Boga nikt nigdy nie widział. Jednorodzony Bóg, który jest na łonie Ojca, go objawił. Jezus jest tym Bogiem. Jezus nie jest, można powiedzieć, osamotniony. Chrześcijański przekaz objawienia pokazuje Boga w trzech osobach, jako Ojca, Syna i Ducha Świętego. Choć być może ta lista nie jest pełna i Bóg spokojnie może jeszcze funkcjonować w innych osobach, ale ludzkości objawił się właśnie w tych. Wierzymy, że jest jeden Bóg, ale w trzech osobach. Niektórzy mówią, że to nielogiczne. Inni wyśmiewają to jako niewyobrażalne. Problem w tym, że Bóg przekracza nasze rozumienie. Bóg jest kimś ponad. Bóg nas stworzył, czyli my jesteśmy istotami niższego rzędu. I mówienie, że coś nie istnieje, ponieważ nie mieści nam się w głowie, jest w tym przypadku nieco absurdalne. Podobnie z logiką. Logika to jest pewien zestaw powiązań rzeczy, zjawisk, które znamy. Sposób powiązywania tych rzeczy. Tylko problem, jeśli wchodzimy na teren nieznany, no to te powiązania trafiają w próżnię. Nie mamy ich do czego odnieść. Dlatego te argumenty są, powiedzmy, lekko chybione. Jest jeden Bóg objawiający się w trzech osobach. Oczywiście nie ma dobrych porównań w świecie materialnym, ale niektóre są. Na przykład ja, ja lubię używać takiego porównania inżynierskiego z geometrii wykreślnej, zrzutowania brył czy przedmiotów. W zależności z której strony kierujemy światło na dany przedmiot, możemy uzyskiwać całkowicie inne wyobrażenia, całkowicie inne kształty. Wyobraźmy sobie ołówek. Jeśli świecimy na niego prostopadle do jego długości, no to gdzieś jako cień będziemy mieli różnej długości odcinki. Od odwzorowanego dokładnie do zmienionych długości. Ale jeśli puścimy światło wzdłuż tego ołówka, zobaczymy punkt, czy coś zbliżonego do punktu, okręg, czy koło o niewielkiej średnicy. I teraz ktoś, kto widzi tylko jedną płaszczyznę i tylko ten punkt, czy małe kółeczko, powie, jak my możemy mówić, że to, co on widzi, to jest długi przedmiot, jak tu jest tylko punkt. On widzi tylko punkt i nie zgadza się, protestuje przeciwko mówieniu, że to, czego cień widzi, to może być długi przedmiot.
Bardzo podobnie może być z Bogiem. My wiemy, czy widzimy o Bogu tylko tyle, co On zechciał nam objawić. Tyle, co On zechciał nam pokazać. Czyli widzimy niepełną rzeczywistość o Bogu. Apostoł Paweł mówi, że widzimy jak gdyby przez taką matową szybę. W innych miejscach Pisma mówimy, że widzimy tylko cienie rzeczy przyszłych. Także musimy pamiętać o tym ograniczeniu. Zachęcam oczywiście każdego do samodzielnego przestudiowania tego tematu. Czy Jezus jest Bogiem Wszechmogącym? Pierwsze przykazanie, które Bóg dał Żydom, jest, aby nie czynić nikogo, nie stawiać nikogo na równi, on oczywiście nawet ponad, ale na równi do Boga Wszechmogącego. Jeśli teraz Pismo Święte wzywa, aby uznać w Jezusie Pana, i to nie Pana na takiej zasadzie dzień dobry Panu, czy <clears throat> bardzo szacunek dla Pana prezydenta, czy kogoś tam ważniejszego, tylko tak, jak zrobił to apostoł Tomasz, kiedy padł przed Jezusem z wyznaniem: Pan mój i Bóg mój. To mówi Żyd, który znał pierwsze przykazanie. A więc, żeby mieć pewność sięgającą poza zasłonę, tak jak mówi list do Rzymian, dziesiąty rozdział, werset dziewiąty, musimy uznać w Jezusie Pana, uwierzyć, że On jest Panem i Bogiem, tak jak apostoł Tomasz. Pan mój i Bóg mój. I drugi warunek, zrozumienie sensu zmartwychwstania. Wiara w zmartwychwstanie i zrozumienie jego sensu. Po co było zmartwychwstanie? Po to, żeby pokazać, że śmierć Jezusa została przyjęta, że ta ofiara okazała się skuteczna, że zadośćuczynienie za wszystkie nasze grzechy, ofiara przebłagalna Boga Ojca została przez Niego zaakceptowana. Po to było zmartwychwstanie. Między innymi po to, żeby to zademonstrować, że Jezus rzeczywiście ma władzę nad śmiercią. A więc trzeba w Jezusie uznać Pana i Boga, tak jak apostoł Tomasz. I trzeba zrozumieć, że moje grzechy mogą być zmazane nie moimi dobrymi uczynkami, nie moim zaangażowaniem religijnym, nie moją prawością i moralnością, ale tylko i wyłącznie drogocenną krwią Chrystusa przelaną na krzyżu. Ponieważ zmartwychwstanie potwierdziło, że to, co Jezus mówił przed śmiercią w ogrodzie Getsemane: Ojcze, jeśli to możliwe, oddal ten kielich ode mnie. Kiedy wiedział, jakie cierpienia mają na niego przyjść. Jeśli to możliwe, jeśli jest inna droga zbawienia świata, uratowania przed karą za grzechy, przed piekłem, oddal ten kielich ode mnie, ale nie moja, lecz Twoja wola niech się dzieje. Potem nastąpiło ukrzyżowanie, a potem zmartwychwstanie. Czyli nie było innej drogi, ale ta droga dzięki zmartwychwstaniu jest skuteczna.
To pokazał Bóg dla całej historii. Pokazał w sensie uniwersalnym i w sensie indywidualnym dla ciebie. I teraz pytanie. Czy w chwili śmierci, w strachu i trwodze zawołasz tylko Jezu? Czy też teraz, kiedy jeszcze śmierć nie zagląda ci w oczy, wybierzesz Jezusa jako swojego Pana i Zbawiciela? To jest pytanie. To jest najważniejsze pytanie w twoim życiu. Jeśli jeszcze się z nim nie rozprawiłeś w sposób ostateczny, to obyś nie musiał kiedyś stanąć w tym zderzeniu ze śmiercią i wtedy już tylko w trwodze, nie wiadomo z jaką świadomością, byś nie musiał wołać Jezu.